Dobra, no i mamy to, mamy mega świnie. A więc ją szybko otwieramy. Pyk, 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 pyk. Dobra, trzysta tego, sto trzydzieści pięć punktów mocy. Ja mam niestety tylko dziewięć dropstarów, ponieważ mam mało osób w klubie. Jak chcecie, to możecie dołączać. Byczki D trzy Vida. Pyk, pyk, pyk i pierwszy dropik, bardzo rzadki. Drugi dropik, legendarny i uwaga, tysiąc monet. Zajebiście. Trzeci, bardzo rzadki. Czwarty, rzadki. dwadzieścia pięć punktów mocy. Piąty, niebieski. sto monet. Szósty już chyba nie pamiętam. sto monet. Siódmy. Gówno. Ósmy. Gówno. Dziewiąty. Gówno. I właśnie tylko takie gówno dostałem z całego, z całej mega świni.